Witam szanowne grono graczy, to stare dobre porzekadło zostaje z nami po wsze czasy. Wracamy do kręcenia różnych ciekawostek dla was. Widziałem w ostatnim filmie wielu graczy Path of Exile. Oczywiście ten kanał powstał na łamach Diablo, Hack and Slashy, więc dalej będziemy szli tym tokiem i możecie się spodziewać na kanale przynajmniej jednego filmu w tygodniu. Tego chci-, chcę się trzymać. W momencie, kiedy będzie czas Evena, to od, od razu będziemy atakować inne tematy, więc będziemy mówili o świecie gamingowym ogólnie, ale też oczywiście gameplay możecie się spodziewać. Alyxa teraz będziemy ciągnąć, bo niektórym się to nawet spodobało. Cieszę się z tego powodu. Tam później będą fajniejsze akcje, więc możecie sobie zobaczyć, ale spokojnie. Jeżeli chodzi ogólnie o Hack and Slash, to jak zapewne wiecie, Path of Exile, no przedstawiam kolejny, kolejny, kolejną ligę, mógłbym powiedzieć dodatek, ale mówimy kolejną ligę um, drugiego czerwca, czyli mamy trochę czasu, żebym wam pokazał build z Path of Exile. Będziemy znowu używać języka angolsko-polskiego, jak ailments i inne takie słówka. Niestety gra dalej nie jest przetłumaczona na język polski. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Diablo, wielki anons ma niby być w tym roku, jeżeli chodzi o Diablo dwa remaster. Myślę, że może to się zdarzy na BlizzConie. Myślę, że jak pamiętacie, poprzednie BlizzCony były dość hardkorowe. Świetnie się to ogląda, ale zapewne chcielibyśmy konkretów. Więc myślę, że taką wisienkę na torcie zostawiam na BlizzCon. Jeżeli chodzi o Diablo cztery, są też pogłoski, że o, coraz szybciej idziemy do finału, ale idąc tokiem zasłyszanych wieści, że gra będzie się tworzyć przez iks iks lat, myślę, że jej nie zobaczymy Early Accessu w dwa tysiące dwudziestym roku. To będzie przyszły rok, może będzie zamknięta beta dla wybrańców. Chcę być tym wybrańcem. Pamiętacie, co robiłem w Diablo trzy tysiące filmów na kanale? No, przesadzam z tym tysiącem, ale było tego sporo. Zatem, kochani, mam nadzieję, że będę mógł wam przedstawić Diablo cztery, bo jestem bardzo zaintrygowany tą produkcją. Myślę, że oni podeszli do sprawy zupełnie inaczej niż w przypadku trójki. Miejmy nadzieję, że tego nie spierdzielą. Prawda? Prawda. Zatem kończąc ten krótki wątek, powracamy. Hack and slashe będą tutaj głównym daniem, z przystawkami typu tak jak ostatnia recenzja Cloudpunk czy Alyx, bo dorwałem Valve Indexa od kumpla i musiałem po prostu dla was to nagrać. Będzie kontynuacja filmu z Alyxem, jak najbardziej, szczerze mówiąc, tam później są fajne akcje. Niestety setup do V R-u tutaj w ogóle nie jest gotowy i ubrałem sobie koszulkę niebieską i, i dziwnie to później wygląda, ale istota gry jest zawarta w filmie, zatem dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym filmie. Ach, zaczynamy imprezę. Brakowało mi tego strasznie, tak więc trzymajcie się, hej!
No hej, na końcu powiedziałem tak, roar, jakbym się nawiódł czegoś. Hej! Nie no, żartuję. Hej! <laughs> Hej! Kurwa. Nie wiem, ćpałem coś. Hej!